Cześć, ja jestem Niebieski, a to jest Factorio i dzisiaj, jeszcze nie wiem, co zrobimy. Najpierw, a nie, nie wezmę. <laughs> Choćbym chciał, nie wezmę. Mój układ logistyczny działa. Dobra, to co chcę zrobić właściwie, to załatwienie sobie większej produkcji tych tutaj użytkowych pakietów naukowych. To by właściwie było całkiem przyjemną rzeczą, którą mógłbym zrobić. Zdecydowanie by to mi się przydało. Mi się by to tak, mocno by się to przydało. Ale brakuje mi stali. I to jest ta część, która mi się nie podoba. Brak stali to jest rzecz, która mi się nie podoba. Tylko jeszcze jedna rzecz. Odłożę te silniki. Mogę je wrzucić tutaj, bo ich na pewno nie będę potrzebował. Ok, teraz kolejna rzecz, którą potrzebuję, to jest stal. Halo, halo, stal. Jest gdzieś tutaj stal? Oczywiście, że stali nie ma ani odrobiny. Więc przyjdzie mi uruchomić linię kolejową. To będzie akurat dość, dość pożądana rzecz. Kolejną rzeczą jest, tak, stworzenie tych użytkowych pakietów naukowych, które bez stali i tak nie zadziałają świetnie. <laughs> Jak tam idzie tutaj konstrukcja? Ta konstrukcja tutaj, mur całkiem nieźle wygląda. Wiecie, tutaj mur ustawili, ustawiony jest całkiem nieźle. Brakuje oczywiście działek i będzie brakowało działek. Dziwię się, że to nie jest ustawione. Ale to mogę chyba jednak nie mogę. Okej. Tutaj powstała kolonia. Tamtą kolonię zniszczę oraz jako dodatek idę po amunicję. Amunicję mam tutaj w porządku. Amunicja wzięta. I co jeszcze potrzebuję? Układów elektronicznych. Dobra, to też je wezmę. Czemu im mam... Właśnie, czemu nie mam ich w ogóle w systemie logistycznym? <laughs> Nie mam ich w systemie logistycznym. Będę miał, kiedy stworzę skrzynki, które będą uzupełniały to. Okej, 4 kapsuły, świetnie. Co jeszcze potrzebuję? Mogę zrobić jedną, brakuje mi żelaza. W razie żelazo. Żelazo jest tutaj. To też żelazo sobie wezmę. Dzień dobry. A wy tu niesiecie mury oraz zestawy naprawcze. Jakim cudem chodzicie do mnie? A co to się dzieje?
Zaraz, zaraz, zaraz. To moje roboty. <laughs> To moje roboty były. Co to ma być? Skąd ja te roboty wziąłem? Nie mam pojęcia. To mnie najbardziej ciekawi. Wziąłem trochę więcej żelaza niż powinienem. No dobra, zrobię to w ten sposób. Ten układ logistyczny działa, ale nie zawsze tak, jakbym chciał, zdaje się. No dobra, co wy chcecie? A wy już tylko do mnie lecicie, co? A teraz gdzie? Z robotami logistycznymi jest tak, że one będą lecieć wszędzie, tak szybko i tak daleko, jak tylko się da. I to jest <laughs> coś, na co będę musiał uważać. A po prostu jak gdzieś wychodzę, będę musiał wyłączać tą osobistą logistykę. Bo jak widać tutaj na załączonym obrazku roboty nie mają pojęcia, co zrobić. Jak tam z prądem? Prąd jest w porządku. Czekać, nie czekać. Wyjazd ode mnie. <laughs> Rozłączam się. Odłączam się od was. Nie potrzebuję teraz tego. Idę zniszczyć gniazdo i uruchomić linię kolejową. Uruchomię linię kolejową i wyłączę gniazdo. Czyli najpierw uruchomię linię kolejową. To jest mój pociąg. Działaj na automacie. Znowu niech przewiezie mi nieco surowców. To mi się naprawdę bardzo przyda. Mam mało amunicji przy sobie. Chcę jej więcej. Chcę móc działka zasilić oczywiście. I tak, tutaj znajduje się nic w porządku. Czyli tylko te jedno gniazdo? Te tutaj. Tutaj jakieś... O właśnie, tu coś się pojawiło. Ok. Przybyłem, moje lasery oczywiście atakują i te lasery z bazy także atakują. Gniazdo zniszczone, zniszczone. Ok. Poszło szybciej niż sądziłem? Zdecydowanie. Tam na górze coś jest, też to zniszczę. A żeby mi tutaj nie leżało niepotrzebnie. Dobra, was jest tutaj troszkę więcej. Ta, ich tutaj jest troszkę więcej. Tutaj są jakieś... Tutaj są jakieś, dobra. Ja też tutaj jestem. W porządku. Moje lasery także... Moje lasery naprawdę są dobre.
Okej. Zginiesz, zginiesz, w porządku. I gniazdo zniszczone. Jeszcze tutaj coś jest. Też to ładnie na szybko zniszczę. Wiecie, wystarczy, że ja tutaj sobie pochodzę wokół i te gniazdo pójdzie spać. Oczywiście nieco paliwa zużyję. Ojoj, wlazłem w kwas. Jak wlezę w kwas, to już je robi mniej miło. <laughs> Nieco. Okej, okej, okej. Dobra. I teraz z powrotem do bazy. Tak więc takie małe, nieduże gniazda, które są w pobliżu, na szybko padną. W porządku. To mi się nawet podoba. A ja tędy nie przejdę. O, jaka katastrofa. Tutaj jest pociąg i ja może zrobię tak, że sobie przekopiuję to. I teraz... Czy to zadziała? Zdaje się, że zadziała. Ok. I ok. Więc tutaj ta część także roboty już sobie z tym poradzą. I to będzie chronione częściowo. To będzie to zburzyć. Tutaj może dodam nieco działek na wszelki wypadek, żeby to było lepiej chronione. Ja tych działek już nie używam, tak więc mogę je tutaj dać. Mogę je tutaj dać i one będą sobie działać. Ok. Coś jest uszkadzane. Tutaj jest to uszkadzane. Nawet zniszczone zostało, a tylko dlatego, że przechodziły robale tu. Z którego gniazda one przechodziły? Tutaj z tego gniazda. Idę je zniszczyć. Poniszczą mi roboporty. Roboporty są drogie. A chcę je tam mieć, bo naprawiam rzeczy. Ale przechodzą i niszczą tylko dlatego, że nie mają jak przejść. Okej, dzień dobry. Okej, teraz to ja zginę. Albo nie. Może przeżyję. Może przeżyję. Czy te gniazdo i pójdzie spać? Powiedzcie. Dobra, poszło spać. Mogę wracać do bazy. Dobra, cześć baza. No, to już naprawili, jak widać. I teraz... Jeszcze tego tu nie ustawili, to ja to tutaj ustawię. <clears throat> I to jest te tu. Zaraz, czy to na pewno było te gniazdo? Ono jakoś tak dziwnie przechodziło. Tak jakby było gdzieś stąd bardziej.
O, patrzcie, robale. One są spokojne, one tutaj są. Co one tutaj robią? Gdzie jest moja lokomotywa? Lokomotywa? Niech tu się przejedzie. Małe szanse, że trafi na robala. Albo nie tak małe. Patrzcie, jedzie. No i robal. Raz, trzy, dwa, jeden, bum. <laughs> Był robal, nie ma robala. <laughs> Dobra. <clears throat> Gniazdo, które mnie interesuje, znajduje się tutaj. Tak, bo ono wysyła ataki. I z tego, co widzę, ono wysyła tak. Czy wy chcecie mnie wkurzyć? No przylaz i mi gniazdo niszczy. Znaczy roboporta niszczy. Co to ma być? Coś jeszcze jest atakowane. Co jest jeszcze atakowane? Dobra, ty atakujesz tutaj, to ty jednak nie jesteś taki groźny. Coś jeszcze było atakowane i nie mam pojęcia co. Dobra, idę sobie stąd. Ruszmy może z budową rzeczy, których jeszcze bardziej potrzebuję. Teraz nieco żelaza mi dobędzie się. Będę miał nieco stali. Stal mi się przyda. Dodatkowo, skoro chcę mieć to w systemie wszystko. Oho, wszystko idzie. Gdzie wy lecicie? Gdzieś lecą na pewno. Ale skoro chcę mieć rzeczy w systemie takie jak żelazo i stal, to może po prostu zrobię skrzynki do tego? Wiecie, to jest nawet nie najgorszy pomysł. Ja sobie to skopiuję. I tutaj żelazo. Tutaj stal. Tutaj miedź. I jako że właściwie kamień też podrzucę, chociaż nie sądzę, żebym potrzebował go zbyt prędko, ale już niech będzie. Okej, okej. To mi da pewną swobodę, jeżeli chodzi o potrzebę surowców, które tutaj mam przy sobie. I teraz czas na... Tutaj ustawię produkcję. Tamtą produkcję, która jest tutaj na górze, ja ją usunę. W porządku, usunięta. Szybko poszło. Całkiem, całkiem szybko poszło. Okej, teraz tak. Potrzebuję jeszcze plastiku. Ja będę potrzebował plastik. Gdzie?
Dobra, tutaj mam plastik. Gdzie ja mogę go sobie pobierać? Wiecie co, na razie dam to bardzo blisko centrum logistycznego. I tutaj będzie plastik. Poza plastikiem coś jeszcze będę potrzebował? Chyba nie. A nie, jeszcze będę chciał mieć to. Okej. Teraz skrzynki pasywne powinienem, znaczy do skrzynek logistycznych powinienem wrzucić kilka skrzynek pasywnych, które znajdują się tutaj. Ok. Przy okazji idę po stal. Jeszcze jej nie mam. Ale już coś tam się uzbiera. Coś tam stali się uzbiera, to jest w porządku. Przy okazji wiem, gdzie nieco stali więcej, albo i nie. Ale wyłączę tutaj priorytet wyjścia. Mniej surowców będzie tutaj szło. A tego nie potrzebujemy aż w takich ilościach. Okej, chcę zrobić te skrzynki na pewno. Więcej tych skrzynek, więcej miedzi. Ogółem zielonych układów elektronicznych, to ja sobie je wezmę. Czy ja mam skrzynkę od zielonych układów elektronicznych? Oczywiście, że nie. Tak więc wstawię ją, a tutaj bliziutko. Dobra, roboty konstrukcyjne powinny działać. Powinny działać. To są roboty logistyczne, a konstrukcyjne gdzie? Okej, co to jest? Czy to wszystko to są czerwie? Możliwe. Nie jest na to szansa. Okej, ty tutaj jesteś produkowany. Nie wszystko się tworzy tak jak powinno. Albo mi się wydaje. Wiecie, mury się stworzyły, lasery wiadomo, że nie idą. Może roboty dziś lecą, lecz nie wiadomo gdzie. O, dokładnie, lecą. <laughs> Lecą roboty. Tutaj może wstawię taki pośredni roboport. O, tak, roboty lecą, zdecydowanie. Pośrednie roboporty będą przydatne. Będą to roboporty do ładowania robotów. Roboporty do ładowania robotów. Całkiem nieźle to brzmi. I one będą przy granicy. Przy okazji te roboporty będą super przydatne, jeżeli chodzi o naprawę moich działek.
Dobra. Nie mam tylu roboportów, żeby wszędzie ustawić, ale wciąż jest w porządku. Ok, dodatkowe skrzynie magazynujące. Ta do sieci logistycznej, wiecie. Trochę materiałów tutaj leci, chociaż nie leci z powrotem, tylko leci chyba na budowę. To wciąż te skrzynie wszystkie, które tutaj mam, zaczęły się zapełniać. A tutaj jest jakiś roboport, a to jest mini roboport. Dobra. Teraz czas na produkcję. Tyle wystarczy? Może tyle. I to będą badania. Tak, badania. Potrzebuję coś takiego. Teraz tutaj damy. To oczywiście jest prowizoryczna produkcja i to bardzo. Prowizorka pełną parą idzie. Świetnie. Bardzo lubimy prowizorkę. Tutaj gniazdo powstało. Te gniazda powstają dosłownie w dowolnym momencie, kiedy tylko się odwrócę. Okej, ty idziesz tu. Przy okazji może wezmę sobie tych układów, skoro już tutaj jestem. Okej, one mi się tutaj magazynują w dziwny sposób oczywiście. Okej, i je wrzucam tu. W porządku, całkiem nieźle. Tutaj potrzebuję również plastiku i stali. Tutaj jest plastik, tu jest plastik i miedź, a stali nie ma. Nie ma stali. Dobra, plastik wrzucony, jeszcze miedź. Miedzi też aż tak wiele nie ma. Dobra, to idzie. Jeszcze potrzebuję elementów robotów. A ty nie masz zasilania, to dostaniesz zasilanie. Ty nie masz zasilania, to też dostaniesz zasilanie. Ty nie masz zasilania, to też dostaniesz zasilanie. Ok, ale tych elementów robotów, trochę sporo tych szkieletów, nie elementów, wziąłem. Mi się przydadzą zdecydowanie. Okej. Oraz stal. Stal, stal, stal. Stal, żeby produkcja mogła ruszyć. Oczywiście nieco prądu także do tego potrzebuję. I nie korzystam z sieci logistycznej, wiem o tym. <laughs> Dobra, gdzie jest moja stal? W poszukiwaniach stali. O, troszkę jej tutaj jest. Jak miło. Zdecydowanie się przyda.
Tak, to aż 200 jednostek stali. 200 jednostek stali równa się 100 jednostek struktur niskiej gęstości oraz jeszcze na 3 dzielone, czyli jakieś 30 użytkowych pakietów badawczych, naukowych. Ok. Z tym sobie poradzimy. Więcej miedzi. Czy ja miedź wrzucam? Miedź wrzucam do systemu, ale wezmę sobie stąd. Oczywiście już z pasów najłatwiej brać surowce. <laughs> Dobra, więc miedź wzięta. I to będę potrzebował. I oczywiście gdzieś mnie atakują. Tutaj mnie atakują. Ok. Działka jeszcze chwila minie, zanim się stworzą. Ale jest ich coraz więcej, jest ich coraz więcej. Czy ja mógłbym wspomóc produkcję działek? To by było ciekawe. Potrzebuję oczywiście już stali, której nie mam przy sobie. Dobra, skoro stali nie mam przy sobie, to bardzo nie wspomogę tej produkcji. Ale na pewno poszukam stali. I na ten odcinek to będzie na tyle. Taki trochę swobodny odcinek, ale robimy kilka ważnych rzeczy, tak? Mianowicie budujemy obronę mojej bazy. Obrona bazy wciąż jest ważna, szczególnie obrona produkcji stali, bo bez stali to ja wiele zrobić nie mogę. To się wkrótce stworzy i będzie przydatne. Tutaj bramy będę musiał postawić. To także w swoim czasie. Kolejna rzecz. System logistyczny. Tak, chcę mieć w końcu pełny system logistyczny. Muszę to zbadać. To jest taki klucz, który chcę zbadać. No i pozwoli stworzy, no w pełni pozwolić prawdopodobnie nawet usunąć to i stworzyć to na nowo. Na nowo w pełni zgranym z roboportami, które mają dziwne nazwy. Teraz spojrzałem i to mi pozwoli, no po prostu damy radę z robalami. <laughs> Pełny rozwój przeciwko robalom. Mobilizujemy wszystko. A i wziąłem stal do laserów. Tak więc lasery oczywiście uruchamiamy. Tu jest stal. Trochę się ich stworzy. Kilka oczywiście. I one od razu pójdą tutaj. W porządku. Zapełnia się. A na teraz to tyle. Dzięki wam wielkie za oglądanie. Zapraszam was do subskrypcji kanału oczywiście. Zostawienia w górę, jeżeli wam się podobał odcinek. I zobaczymy się w następnym odcinku z Factorio. Cześć!